Wyobraź sobie, że twój następny współpracownik to program komputerowy, który działa 24 godziny na dobę i sam potrafi wykonać część twojej pracy. Według Gartnera do 2029 roku 80% problemów zgłaszanych do działów obsługi klienta będzie rozwiązywanych przez agentów AI bez udziału człowieka. Jeśli twoje obecne doświadczenia z chatbotami AI są podobne do moich, to wydaje ci się to totalnym science fiction. A jednak coraz więcej firm eksperymentuje z AI, które nie tylko odpowiada na proste pytania, ale sama załatwia konkretne zadania za ciebie. Dlatego pytanie, czym są agenci AI, staje się dziś tak istotne. W tym filmie dowiesz się, czym są agenci AI, czym różnią się od zwykłych chatbotów AI i dlaczego warto się nimi zainteresować już teraz. No dobra, to czym właściwie jest taki agent i czym się różni od zwykłego czatu AI? Najprościej mówiąc, typowe generatywne AI, czyli takie, z którymi masz na co dzień do czynienia, typu ChatGPT, Gemini czy Midjourney, to narzędzia, które działają reaktywnie, czyli po prostu odpowiadają na twoje pytania. Natomiast agent AI to program obdarzony określoną autonomią, który dąży samodzielnie do wyznaczonego celu. Możemy wskazać kilka kluczowych różnic pomiędzy czatem AI a agentem AI. Po pierwsze, reaktywność versus proaktywność. Chatbot czeka na twoje polecenia i zareaguje na nie, odpowie na nie, ale sam z siebie niczego nie inicjuje. Agent AI może działać proaktywnie. Gdy otrzyma cel, będzie wykonywał kolejne kroki, aby go osiągnąć, bez konieczności pytania cię o zgodę, no chyba że tego oczekujesz. Po drugie to zakres działania. Zwykły czat AI będzie ograniczał się do generowania odpowiedzi w rozmowie, natomiast agent AI będzie korzystał z różnych narzędzi i źródeł danych, żeby wykonać konkretne zadanie. Może na przykład przeszukać internet albo uruchomić jakąś aplikację czy zaplanować spotkanie, cokolwiek, co pozwoli mu osiągnąć wyznaczony cel. I na koniec cele i rezultaty. Czat AI pytasz po to, by uzyskać jakąś informację albo wygenerować jakiś pomysł, albo po prostu jakiś tekst. Na przykład napisz odpowiedź na tego maila, proponując spotkanie w piątek na 15. Otrzymasz w ten sposób treść, którą musisz jednak samodzielnie wysłać. Tymczasem agentowi AI wyznaczasz konkretny cel. Na przykład odpowiedz na tego maila i zorganizuj spotkanie. I oczekujesz wymiernego wyniku, czyli rzeczywiście wykonanej pracy. W tym przypadku tego, że agent zaproponuje treść, sprawdzi twój kalendarz oraz stworzy i wyśle zaproszenie na to spotkanie, a nie tylko wygeneruje ci tekst. Jak to wygląda w praktyce? Spójrzmy na dział obsługi klienta w e-commerce. Wyobraź sobie agenta AI, który pełni rolę pierwszej linii wsparcia. Gdy klient pisze na czacie, że jego zamówienie dotarło, agent natychmiast sprawdza status przesyłki w systemie kurierskim, analizuje historię zakupów i politykę zwrotów, proponuje najkorzystniejsze rozwiązanie, np. ekspresową ponowną wysyłkę albo zwrot środków. Jeśli klient się zgodzi, samodzielnie tworzy zlecenie logistyczne, księguje zwrot w ERP i wysyła potwierdzenie mailowe. A po zamknięciu sprawy jeszcze automatycznie wysyła follow-up z ankietą satysfakcji.
Taki agent potrafi zamknąć nawet 90% zgłoszeń bez udziału człowieka, eskalując te, które naprawdę wymagają naszego udziału. Nic dziwnego, że osoby takie jak Bill Gates uważają agentów AI za przełom. Stwierdził on, że agenci przyniosą największą rewolucję w informatyce od czasów przejścia z wpisywania komend do klikania ikon. Dlaczego to wszystko jest takie ważne? Ponieważ agenci AI mają diametralnie zmienić sposób, w jaki pracujemy. W marketingu mogą automatyzować analizę danych, mogą personalizować komunikację z tysiącami klientów jednocześnie i mogą usprawniać procesy, które dziś zajmują zespołom wiele godzin. W IT mogą przejąć najbardziej rutynowe zadania, np. testowania, a nawet część programowania, pozwalając nam skupić się na bardziej złożonych projektach. Krótko mówiąc, te technologie mogą podnieść naszą wydajność na naprawdę dużą skalę. Transformacja, którą obserwujemy, dotyczy nie tylko narzędzi, ale całych modeli biznesowych. Do tej pory kupowaliśmy oprogramowanie jako usługę, np. w modelu SaaS. Teraz zaczynamy kupować samą usługę jako oprogramowanie. Innymi słowy, zamiast płacić za narzędzie, które nasz zespół wykorzysta do pracy, możemy zapłacić po prostu za wykonaną pracę od początku do końca zrealizowaną przez AI. Firma nie kupuje już tylko aplikacji, którą wykorzysta jakiś pracownik, ale zatrudnia sobie takiego wirtualnego pracownika, który wykona zadania od A do Z. Sequoia Capital szacuje, że rynek usług zautomatyzowanych przez AI będzie liczony w bilionach dolarów. Już dziś widzimy zalążki tego trendu. Powstają rozwiązania AI do wynajęcia w obszarach od obsługi klienta, przez sprzedaż i rekrutację, po doradztwo prawne. To oznacza, że wkrótce możesz korzystać nie tylko z tradycyjnych narzędzi software'owych, ale też z całych zespołów wirtualnych agentów. Wpływ agentów AI na rynek pracy będzie odczuwalny. Rutynowe, powtarzalne zadania coraz częściej przejmą algorytmy, a ludzie zyskają przestrzeń na bardziej kreatywne i relacyjne wyzwania. Obyśmy tylko nie doczekali czasów, w których AI będzie do nas dzwonić z ofertą garnków czy paneli fotowoltaicznych. Ale wtedy może będziemy już też mieli dostęp do agentów, którzy będą w czasie rzeczywistym odbierać takie połączenia za nas, a następnie decydować, czy je do nas przekierować, czy odrzucić. Dlatego organizacjom będą potrzebni specjaliści dbający o ludzki pierwiastek w procesach automatyzacji. Naszym zadaniem jest nauczyć się żyć w tym nowym ekosystemie i wykorzystać tę technologię, zamiast się jej obawiać. Podsumowując, agenci AI to kolejny etap rozwoju sztucznej inteligencji. Z chatbota doradcy ewoluujemy do samodzielnego wirtualnego pracownika, który potrafi wykonać zadanie od początku do końca. Dla biznesu oznacza to zarówno ogromne szanse, jak i wyzwania. Szanse na usprawnienie pracy, na przyspieszenie procesów i zmniejszenie kosztów, ale też wyzwanie, by nadążyć za zmianą, by przekwalifikować zespół i znaleźć dla ludzi nowe, bardziej kreatywne zadania. Ta rewolucja dzieje się już tu i teraz, dlatego warto już dziś zastanowić się nad tym tematem i przemyśleć swoją strategię działania. Jak przygotować swoją organizację na współpracę ludzi z inteligentnymi agentami? Jeśli zarządzasz firmą, to pytanie, które musisz sobie dzisiaj zadać. Jeśli ten materiał dał Ci do myślenia, zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o agentach AI i czy widzisz dla nich zastosowanie w swojej firmie.